Cześć, to ja, Gregory, i dzisiaj jedziemy w daleką podróż rodzinną wraz z Sharikanem i Grzesiem w Dusty Tripie w Robloxie. Więc jeśli chcesz więcej odcinków z wycieczek takich dalekich, dalekich, to zostaw łapę w górę, będzie mi miło, no i subika oczywiście, a my lecimy składać pierwsze auto.
Ile olej silnikowy kosztuje? Matko jedyna, przecież mnie nie stać na takie rzeczy!
Sharikan!
Sharikan, Sharikan,
Sharikan!
Nie!
Sharikan!
Sharikan, Sharikan,
Nie! Mój największy
Sharikan!
Sharikan, Sharikan,
koszmar wrócił! Dajcie mi spokój w końcu!
Sharikan!
Sharikan.
Zabierz nas na wycieczkę, na wycieczkę, na wycieczkę.
Na wycieczkę, na wycieczkę, na wycieczkę.
Obiecałeś nam wycieczkę, obiecałeś wycieczkę, nam w końcu nie ma.
No właśnie.
Obiecałem wam kiedyś wycieczkę do Czarnobyla w jedną stronę i obiecuję wam, że kiedyś zbiorę tyle pieniążków i was tam wyślę, ale to nie dzisiaj jest. Ja mam tajną misję, nie wiecie? Że Roxy się nam zepsuła i musimy pojechać do Biedronki na Podlasie, aby kupić olej z frytkownicy, bo inaczej Roxy nie będzie działała i nie będzie nam kto odkurzał salonu.
No to wycieczka, wycieczka, wycieczka.
Wycieczka, wycieczka!
Yeah.
Okej, dobra, spokojnie, spokojnie. Dobra, pojedziemy na wycieczkę.
No.
Jej!
Wasze szczęście, że na ten specjalnie moment wykorzystałem wszystkie nasze socjale, żeby kupić tego wspaniałego wana rodzinnego i dzięki temu będziemy mogli pojechać w naszą wspaniałą przygodę!
Yeah.
Ale to jest makieta przecież, ale to jest syf. Bo ja oszczędzałem. No to co to jest za ten w ogóle? Rodzinny, ile to tam z 3 miejsca są?
No rodzinny kampus!
I nie da się wejść do tego
On ma kibel wbudowany!
Tato.
nawet. No widzisz, nie da się wejść.
Sharikan, wiesz co? Sharikan, jak ja patrzę na tego wana, to po prostu no...
<laughs> Słuchaj, Sharikan, bo jako lepszy z rodzeństwa, ten fajniejszy i ten, wziąłem kartę kredytową tego Frediego i trochę Roxy, bo mają wspólną.
Aha!
I ja dziś stawiam samochód, słuchaj.
Chcesz kupić mi samochód? O!
Nie,
Co?
nam kupić, nam na wycieczkę.
Co to za przekupstwo?
O, i będzie taki straszny wypadek, w którym, o, Gregory, to pamiętaj, żeby przepisać na mnie, bo jesteśmy najbliższą rodziną.
Nie, bo ja, no właśnie, przepiszę to dopiero jak przeżyję, więc to w najlepszym wypadku Grzesiu tylko nie wróci z tej przygody.
<laughs>
Co?
Ale Grzesiu nie ma nic, co zostawić w spadku oprócz obsranych gaci, więc jego nie...
No i nie ma nic do zaoferowania też. Więc tutaj jest koło fortuny i koło fortuny decyduje dzisiaj, jakim samochodem jedziemy. Dream House! Dom wygrałem! Nowy dom wygrałem!
Co wygrał?
Co?
Jak dom wygra? <laughs> Jak mogłeś dom?
No nie wiem, Dream House <laughs> wyleciał! Dream House!
Gregory nas opuszcza, wygrał właśnie na loterii, kurde, jakiś dom.
Dostałem OP Chesta! Dostałem OP Chesta!
To ja też robię jednego spina. Uwaga, za 49 robuxów, bo na tyle mnie stać.
A bo ja 10 kupiłem. <laughs>
I uwaga, jeden obrót. Apex Racer, dostałem samochód wyścigowy!
Ej, bo to się...
12% było szans na to, albo 20. Nie, 20 było procent w OP Prize. Ja jako głowa rodziny będę was pilnował. Ale Gregory, ej Grzesiu, zanim założysz maskę, to może, nie wiem, wsadź tu silnik albo coś. A, i w środku domu mamy w ogóle te jedzenie, więc weźcie je tam gdzieś rzućcie.
Zjadłem jedzenie.
Co zjadłeś? No chyba se jaja robisz. To jest na naszą podróż!
No. No bo nie wiedziałem, jak się je.
Zjadłeś, a nie wiedziałeś, jak się je, to się zdecyduj w końcu.
No bo podniosłem i zjadłem.
Czekajcie, czekajcie, bo jest problem, bo tam są tylko dwa siedzenia, a my montujemy ten samochód i się zastanawiam, czy będziemy w stanie gdzieś dojechać takim samochodem, bo ewentualnie możemy pojechać takim wypierdzianym, fajnym wanikiem, którego wam pokazałem na początku. Co wy na to?
Ale tu mieliśmy poczuć wiatr we włosach.
Nie? Okej, no to w takim razie ty poczujesz, chodź.
Najpierw trzeba je mieć.
Chodź, widzisz to? Na tym pojedziesz właśnie. Tylko se opony zmontuj, bo nie ma.
Nie, no to ja zainwestowałem w wycieczkę, to Grzesiu jedzie tutaj. Ej, bo znalazłem krótkofalówkę i można zadzwonić na policję.
No bo składam całe auto, żeby było.
Tak, tą mikrofalówką, ale znaczy to wiesz, bo to Robuxy jest wszystko. Ale oczywiście jak chcesz być sponsorem i będziesz... <gasps> Zamówisz nam jedzenie, które zeżarłeś.
Co nie?
Samolubie.
Co to jest?
Wyciągnę! To jest... Nie wiesz, jak działa samochód? To jest ta chłodnica.
Mam 12 lat, to skąd ja mam wiedzieć, jak działa samochód?
Go-kartami jeździłeś już i Roxy przejechałeś.
No ale nie musiałem składać samochodu.
Powinieneś wiedzieć takie rzeczy.
Ej, a jak wrzucimy dwa silniki, będziemy szybciej jechali?
<laughs> Jak ciebie wyrzucimy, to na pewno szybciej pojedziemy.
Nie. Jak ja prowadzę? Ja prowadzę.
Nie! Nie, to jest mój! Wysiadaj z tego, ty nawet nie widzisz.
No.
Wyciągnij sobie kierownicę z tyłka. No nie pojedziesz, bo jest ręczny zaciągnięty.
No fakt.
Zejdź z tego samochodu. No to jedziemy. Ja nie chcę za szybko jechać, bo możemy się wywalić, bo jest strasznie ciemno. A tu mogą być kamerdole na tym.
Grzesiu, trzymasz się tam?
Jakoś jest! Czuję wiatr we włosach. To znaczy w szczotach.
Ale ty masz szoty.
Po bokach jest ciem... O, domek, domek!
Dom!
A, wypadłem!
Dom! <laughs> Ty nie umiesz wyjść jak normalny człowiek?
Ale mam latarkę.
Dobra, ej. To chodź szybko.
Widzicie, jak świecę?
Czekaj. Ej, ej, czekaj, czekaj, nie otwieraj! Nie otwieraj!
A, boli! Ała!
Co się dzieje?
Wybuchło coś!
Co to jest? Co się dzieje? Czemu tu... Czemu to się rusza?
Samolot!
Samolot spadł i się wykoleił?
Ty, no samolot się rozbił.
Faktycznie. Ej, bo tu jakiś sprinter mnie goni!
Samolot!
Ludzie!
Ja nie mam broni!
Ludzie, czy... Ja mam, ale muszę ją wyciągnąć z plecaka! Osłaniajcie mnie szybko!
Jak?
No i umarłem. <laughs>
<laughs> A, goni mnie! A! Serio, czy nie mogę podnieść?
No czekaj, zaraz się wskrzeszę.
Gdzie ten kibel?
Revive! Za jedyne 39 robuxów mogę się wskrzesić.
A!
Ale super.
A! Zabiłem go!
Kto mi ukradł karabin?
Ja.
Oddawaj to!
Musiałem obronić rodzinę.
Wy macie jedzenie jakieś tu, czy wszystko zeżarliście?
Wziąłem do plecaka, na później.
Okej, Gregory, ale to się podzielić trzeba z resztą rodziny, bo jak nie, to rodzina stanie się kanibalami i ciebie zestrzelą, tak?
W pierwszej kolejności jemy Grzesia.
Dobra, jedźcie się tym autem. Ja mam dość kolorkę.
<laughs> Dobra, pakujcie się szybko tu do samochodu. Mieliście pozbierać. Grzesiu, miałeś kibel wziąć ze sobą.
Ej, to mogę teraz ja kierować? Teraz ja.
Ej, czekaj, czekaj.
No weź, no ja.
Nie ma Grzesia, szybko jedziemy. <laughs> Grzesiu, czemu się zamknąłeś tam w tym domu? A piłę...
Znalazłem piłkę.
To fajnie! Żegnaj, Grzesio! <laughs>
Ej!
Nie no, nie zostawimy go tak, nie?
Chciałbym widzieć, jak Grzesiu biegnie za samochodem, ale nie mogę.
No właśnie, nie, no, po co nam tylnie lusterka w tym samochodzie, skoro my nawet nie widzimy, co się z tyłu dzieje? I teraz się rozpędzam maksymalnie ile da się tylko tym samochodem. Ło, 200 kilometrów prawie i to z przyczepą.
Przed nami po lewo!
Co się dzieje?
Ty
O!
Co się stało?
Czy wszyscy są... O.
<laughs> Grzesio. Wow, co się dzieje?
jesteś nienormalny.
Ej, samolot znowu! Co jest? Ej, wy prawie nie przeżyliście tego wybuchu. <laughs> Okej, Grzesio właśnie się wywalił.
Grzesiu! Dobra, możemy odczepić przyczepę już. Już nam jest niepotrzebna.
<laughs>
No i tyle z mojej podróży.
No.
Grzesio! Grzesio, nie!
Grzesio!
Dlaczego? Zróbmy usta, usta szybko.
Nie działa.
Usta, usta, te drugie usta. No musimy...
W ogóle to Sharikan, super, że mnie wskrzesiłeś, nie?
Co? Gdzie jesteś?
W domu.
Podejdź ktoś do niego. Albo czekajcie, ja ich zajmę. P, P, P.
I biegnie! Biegnie!
Uważaj!
To jest wujek! Wujek mnie goni!
Dobra. Ej, uważaj, ty samolot znowu spada!
A!
<laughs> Co jest?
To jest bardzo niebezpieczna okolica.
Co jest?
Lejsy!
A strajsy właśnie nie da się ich zjeść.
Nie, to nie są lejsy. Aha.
To są Robloxy. Nie dotykajcie tej żółtej, radioaktywnej skrzynki, bo się złe rzeczy staną.
To po co?
Pozwolisz raz Grzesiowi się przejechać tutaj na tym siedzeniu, słyszysz?
Tak?
No ale co jest?
<laughs>
Mógłbyś mi nie niszczyć mojego samochodu przez 5 minut. Grzesio, chodź, siedzisz teraz ty. Gregory jedzie na dachu.
A był taki sportowy i taki amerykański.
Grzesiu, musisz naprawić sobie drzwi. <laughs> No ja nie wiem, co się stało.
Musisz obrócić tak, żeby pasowały po prostu. To jest jak puzzle. No ty se jaja robisz chyba. To są za... <laughs> Dobra, zaspawaj je, nie wejdzie wtedy.
No właśnie nie chcę wejść w śrubki, nie chcę wejść, no.
Ja nie mogę.
Naprawdę, no nie chcę w śrubkę wejść. Dobra, jedź, póki jest jasno.
Grzesio, ty bez drzwi, będziesz czuł wiatr we włosach.
Ściota.
Ej, czajcie, że oni tu drzewo posadzili?
Bo ono wyrosło, o, spadło!
Jak spadło?
No drzewo się uwaliło.
Co ty gadasz?
Przejechaliśmy i ono zrobiło... Dobrze, że po dobrej stronie to zrobiliśmy.
Gregory! Gregory!
Po lewej coś!
Nie widzę, bo mi dupę zasłaniasz!
A no bo trochę zjechałem. Stacja benzynowa! I samolot leci kolejny!
O! O, o, o! Nie! Uwaga! Ewakuować się z samochodu, bo samolot leci! One wszystkie...
Wykręca samolot, wykręca!
<laughs>
Leci chyba w naszą stronę! On leci! A!
Ej, co jest grane? Czemu samoloty na nas próbują spaść?
Nie wiem!
Sharikan, są tu zombie! Sharikan!
Co? Ej! Wiatr leci! Słyszycie? Wiatr jest. To może trąba powietrzna. Ej, tu jest lepszy silnik! Ten montujemy.
Mamy dynamit!
Okej, ale nie wysadź go w naszej odległości. Ej, tarcza jest nawet jakaś.
Gregory, patrz, co znalazłem.
No dynamit właśnie będzie po...
Ej!
Odpaliłeś to!
Nie! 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 No nie. No, no, no tak!
Wybuchło?
Grzesio! Nie! Dlaczego z bratem bawisz się fajerwerkami?
A bo ja czosnek jadłem. Grzesiu, wstawaj! Dobra, teraz ja.
Oj, niech ktoś to wyciągnie.
O! O! Sharikan, dobra, mam pomysł. Słuchaj, jedź! Jedź do przodu!
<laughs>
Jedź! Najwyżej rękę mi urwie.
No właśnie nie mogę odpalić silnika, coś chyba nie jest zamontowane. O! Ruszył, dobra.
Jedź!
No nie mogę!
To Grzesiu zepsuł silnik.
A ja umrę zaraz z głodu, zamów jedzenie.
Wzywam posiłki!
Słyszę, leci coś. Na Amazonie zamówiłeś jedzenie.
Leci! Leci!
Wow! Pal jedzenia zamówił! Ja pierdzielę! Ileś ty tego zamówił? 3 palety nam wysłali.
No bo to dla każdego po jednej. Ta sama cena była.
Co to?
To nieważne ile jest osób. Każdy...
Ej, bo mi zgniecie samochód! Nie! No, że ja cię zamorduję, nie? Coś ty zrobił.
<laughs>
<gasps> Batonik czekolady! Dawaj!
Bagietka! Chleb!
O matko jedyna i cebulę mi wysłali!
O!
A to co to jest?
Hawajska.
No czemu mi ktoś chleb ukradł?
O nie.
Pizza!
Nie jedzcie tej pizzy, bo sraki dostaniecie. Naprawdę pizzę zamówiłeś?
Aha, wezmę na później.
O matko. Grzesio, weź mi tutaj to, rozmontuj.
Tankuj do pełna i tak za darmo.
Jak za darmo, to i czosnek dobry.
<laughs> Bo kradniemy to. Ile zapłaciłeś za to jedzenie? Bo trochę cię oszukali, bo tam cebulę wysłali nam.
50.
To nie wiem, czy to tak super.
50 Robux. Chyba oszuk. Skończyło się. Przynajmniej z tego dystrybutora.
Dobrze, ale... Spieprzaj mi... No spieprzaj mi z tym! No przecież cię zaraz walnę, nie?
No, zielone drzwi będą.
No przecież mi obstra drzwi teraz, nie? Widzisz, co on robi?
O, faktycznie to się zmienia, tylko to tak 30 lat.
Okej.
<laughs>
Dobra.
Okej. Nie, to nie.
Aha.
Nie mamy drzwi.
Dobra, dobra, to podczas jazdy przemaluję całe auto.
A, nie mogę, bo nam stara chłodnica wadzi chyba. O, chyba wypadła.
O!
<laughs>
Latarka mi wypadła! O nie!
Czekaj.
Silnik nam wypadł.
No właśnie, coś się stało z tyłu, bo... No właśnie, gaśnica wypchała nam chyba silnik.
A.
<laughs> To ktoś ma latarkę, bo ja nie wiem, gdzie jest silnik.
Wypadła mi.
O cholera, jak ci mogła wypaść latarka?
No bo nie mogę trzymać w łapce, jak jestem na dachu.
Super, dobra, to siadajcie, bo jedziemy teraz, akurat się ranek
No a ja?
Jedziemy!
robi. Jedziemy daleko.
Ile mamy benzyny?
Nie. Dobra, szybki rekonesans. Niech ktoś tam wejdzie po prostu.
Jest sprinter.
Tam jest... Widzę, wyciągam już pistoleto.
Moment, patrzę się przez okno. Jest zielona waza. Drzwi.
Dobra, jestem.
Olej jakiś.
Myk, porobiony. Zielona waza bierzecie. Olej? Ile jest oleju?
Nie wiem.
To jest sam olej?
To teraz ja kieruję.
Dobra.
Teraz ja.
A przecież ty nie masz prawo jazdów. Jesteś za młody.
Ale...
Dobrze, Gregory, pojedziesz kawałek. Masz... No, jedź. Mhm.
Mhm. <laughs> Momencik.
Mówiłem, że nie ma prawo jazdów.
Gregory, łatwiej by ci było, jakbyś siedział na fotelu, a nie wisiał w powietrzu.
Siedzę na fotelu.
No nie wiem w jakiej bajce.
Tylko nie mogę kluczyka odpalić, bo nie widzę go.
Za krótki jesteś.
Ręczny odciągnięty.
No to super.
Sharikan.
<laughs> No co?
Prowadzisz.
No to...
A, dobra.
Ej, olej! Olej, stój! Stój, olej w silniku się skończył. Macie ten olej? Musimy go nalać. Wyłącz silnik, bo paliwo marnujesz. To chodź.
Niby olej jest, ale diesel i gaz też jest.
No to dupa. Ej, ty nie umiesz wyłączyć silnika samochodowego?
No nie potrafi się wyłączyć.
No przestań go wciskać! Gregory będzie prowadził, matko jedyna.
To się skończy katastrofą.
Kierowałem Freddym, to na pewno nie jest trudniejsze niż Freddy.
No dobra.
Polemizował.
Jedziemy!
Jak wybuchnie nam samochód, to twoja wina jest, Gregory, pamiętaj o tym.
Ej, oszustwo, no nie odpala.
Zawsze, ale to zawsze zaciągaj ręczny, bo nam samochód ucieknie.
A to które muszę?
Olej!
Drugie?
Nie wiem, olej!
A ta.
Olej słonecznikowy może być. W frytkownicy też chyba jeździ.
Czekaj, to jest gaz. Car parts. To ja nie wiem, czy ten. Znak zapytania.
<laughs> No nie, bo nam losowe rzeczy jakieś przyzwie.
Mystery box. Mystery box.
No. Ja nie wierzę. Jak nie będzie oleju tam, to będziesz zapieprzał sobie. Oho, leci. Czekaj, co my tu mamy do wyboru? Coś ty tu zamówił.
Nie wiem.
Co to jest? Taczki żeś kupił, ty jesteś normalny?
<laughs>
Taczki żeś se zamówił?
Tak!
<laughs> No.
Ej, jakąś starą rurę żeś kupił i taczki. Dobrze.
Ale za te.
<laughs> Ja nie mogę. Kupuj tą dwójkę teraz. No taczki żeś zamówił.
<laughs> Hej chłopaki, bo robię się głodny też. Zamawiam pizzę.
<laughs> No lądujcie części.
No to hej.
Nie spychajcie mi samochodu.
Halo, ja już 800 Robux wydałem <laughs> chyba.
Ej, dynamit. Nie mogę się ruszyć, bo jakiś złom jest pod samochodem. No taczki są pod samochodem. Musimy je wyciągnąć.
Co robią taczki pod samochodem?
Kto wsadził staczki?
Dobra, wyciągłem.
Nie ja.
No to albo robimy mystery gifty teraz i otwieramy fajne jakieś luty, albo pchamy ten samochód.
Idę sprawdzić, czy jest coś przed nami.
Grzesio, pchamy samochód.
Chłopaki, przed nami nie widzę nic. Sharikan, miała być lepsza ta wycieczka.
No bo chciałem pojechać starym vanem, to nie.
Nawet do Sosnowca nie dojechaliśmy.
Nie wiem. To już jest Sosnowiec. Nie widzisz, taka piękna natura tu jest wszystko? Nie wiem, te palety mi tu przeszkadzają.
To nie dojechaliśmy nawet do centrum Sosnowca. Grzesiu, musisz dobiec i słuchaj, jak coś będzie, to jeden <laughs> odciąga uwagę przeciwników, a drugi bierze olej i biegnie do samochodu.
<laughs> Jak mogło nie być tu oleju?
Gregory, Gregory, mam dynamit. Jak...
Grzesiu, dawaj dobiegnij, bo sklep tu jest.
O, sprzedamy wazy.
Gaz, gaz, gaz! Dobra.
Śmiesznie będzie, jak Sharikan do nas dojedzie.
Macie tam... Ej! Macie sklep?
Mamy sklep!
To jak... To sprzedajcie wazy i od razu kupcie olej, bo na pewno będzie miał. Tylko pamiętajcie, nie kradnijcie rzeczy, bo jak okradniecie, to zaczną do was strzelać.
A bo to taki kiosk, wygląda jak kiosk.
A, no to dupa, nie sklep.
A to kiosk jest do dupy. Pierdziele, będziesz lecił!
Dawaj Grzesiu, biegniemy, my maraton robimy.
No.
Ile wy już jesteście? Gdzie wy tam jesteście?
3200.
No jedź! Jak... Jezu, to 700 metrów jesteście przede mną. To ja zamawiam jeszcze raz rzut kolejny.
Sharikan, kilometr od ciebie, dalej <laughs> nie ma nic.
O! Jest! Dostałem! Olej, jest! Mam! Mam! Znaczy, czemu? Diesel. Dobra, zaleję to dieslem, może pojedzie. Jest żółte, więc może pojedzie. I ku mojemu zdziwieniu samochód nie chce jechać. Ale jestem zaskoczony tym faktem. Kurwa, jaki gruchot! Co się stało z tym samochodem?
Sharikan, czekaj! Widzimy coś! Miej nadzieję!
Ale ten samochód już nawet nie ruszy, nawet jakbyście znaleźli całą olej świata tego. To
Będę biegł
Ty,
nie zamont...
kolejne 15 minut z powrotem, ale naprawimy go!
a można zamówić nowe auto?
Nie.
<laughs> Tak, i co jeszcze? Helikopter od razu.
O, no.
Nie, no to gówno jest po prostu jakieś. Ani wasy nie sprzedamy teraz, chyba że będziesz miał w plecaku cały czas.
Dobra, Gregory!
Grzesiu!
Biorę go na siebie. Chodź, lamusi, meneleś Podlasia.
Tylko dwóch, tam masz dwóch!
Wiem!
Ku chwale, Grzesiu!
Już się detonuję. Trzech! Uwaga!
Ło! Ile śmieci tutaj! Sharikan! Wiem, że już nie żyjesz, ale znalazłem niebieski kanister. Co on robi?
Olej.
Nie wiem. O, olej.